Nie będę udawał, że przeczytałem te dwa tysiące stron. Bo uważam, że błędem jest realizowanie technicznych rozmów na ten temat tylko w kontekście wsi, bo przecież tam jest bardzo wiele innych aspektów. Co do celu strategicznego to się zgadzam, ale tylko wtedy, kiedy dotyczy ona całego świata, a nie tylko poprawnej Europy, która dzięki temu będzie traciła swoje możliwości konkurencyjności na świecie, jeśli chodzi o ekonomię. No i to, co jest najgorsze w moim przekonaniu, to brak konsultacji społecznych z rolnikami we wszystkich krajach. Ja to wprost może Państwu powiem, to jest tak, jakby ktoś przyszedł do nas do domu, powiedział, że wyłącz jeden pokój, nie możesz go używać, ale w związku z tym nie będziesz miał z nich przychodu. Czyli ja zrobię dobrze dla świata, ale twoim kosztem. Chodzi o to, że jeżeli ktoś jest przekonany, dobra, zamykam ten jeden pokój i bilansowo mi wychodzi, że i na to mnie stać, i lepiej zarobię, to sąsiedzi będą przyglądali się, czy rzeczywiście tak jest i trzeba w związku z tym cierpliwości nawet kilku, kilkunastu lat, żeby wszyscy to zrobili. To jest tak, jak na pewno Państwo widzieli, gdzieś są takie remizy albo tytoniu, albo sadów, albo chmielu. W związku z tym ktoś wpadł kiedyś na pomysł, założył pierwszy sad, reszta obserwowała, że to ma sens i dlatego mamy grójec czy inne rzeczy. Tak powinno się myśleć z punktu widzenia Zielonego Ładu. Jeżeli tak by to wyszło, tutaj ktoś po prostu kompletnie nie rozumie wsi, ich zwyczajów, ich konserwatywnego, spokojnego podejścia do każdej nowości. W związku z tym ja nie jestem jednym z tych, którzy uważają, że to źle, bo to się ładnie sprzedaje, ale mnie już jest stać na to, żeby mówić jak jest, to nie muszę się do niego przy, nikogo przytulać. Także koncepcyjnie jest to okej, ale nie może być to w żadnym przypadku ekonomicznym kosztem rolnika. Jeszcze jeden przykład. Jeżeli mamy wydatki na obronność, to nikt z nas nie kwestionuje, że trzeba płacić. Nikt z nas, obywateli. Jeżeli mamy wydatki na bezpieczeństwo energetyczne, nikt nie dyskutuje, że trzeba zapłacić więcej za prąd, bądź też ochronić obywatela, płacą państwo. A przy bezpieczeństwie żywnościowym zasuwamy sobie takie, takie rozwiązanie, w którym dobra, my chcemy mieć bezpieczeństwo żywnościowe, ale twoim kosztem.
Tutaj bym nie rozróżniał naszego polskiego, francuskiego, bo ta głupota dotyczy wszystkich Europejczyków, nie Polaków. Nie, ja nawet będę bronił polskich rolników, bo oni sobie w trudnych warunkach zdecydowanie lepiej radzą niż Niemieccy czy Francuscy. Więc tak nie jest. To po prostu jest koncepcja bardzo dobra z punktu widzenia globu, z punktu widzenia bezpieczeństwa żywnościowego, to już dotyczy państw. I my jesteśmy w idealnej sytuacji, dlatego że mamy nadprodukcję żywnościową. Jesteśmy bezpieczni. W związku z tym nie wolno dopuszczać do sytuacji, żebyśmy byli mniej bezpieczni. Bo to tak jakbyśmy uznali, że będziemy mieli bezpieczeństwo militarne, ale czołgi zlikwidujemy i samolotów będziemy mieli mniej. No to jest nielogiczne zupełnie. Moim zdaniem największe wyzwania stoją przed europejskim rolnictwem. Nie wyłączałbym polskiego. Potrzebna jest strategiczna, trudna do wykonania, niechętna politycznie decyzja, że ci, którzy są rolnikami towarowymi, którzy sobie radzą, trzeba ich wspierać maszynowo, zdobywaniem rynków, uczeniem, edukacją i tak dalej. Ale ci, którzy sobie w tych warunkach gorzej radzą, muszą gdzieś dorobić, muszą dostać jasny sygnał, że państwo będzie ich chronić tylko za to, że mieszkają na wsi. W innym przypadku wieś w każdym europejskim kraju się wyludni. Oczywiście ziemia będzie zagospodarowana, ale ludzi tam już nie będzie. I zakładajmy, że dzisiaj jesteśmy dwudziestym najbogatszym państwem na świecie. Zakładajmy, że będziemy dziesiąty za jakiś czas, będziemy mieli dużo pieniędzy, ale nikt nie wybuduje już drogi, wodociągu, oczyszczalni ścieków, szkoły, bo tam po prostu nie będzie ludzi. Tak, tak, on jest źle skonstruowany. On może w latach, jak była Europejska Wspólnota Węgla i Stali, czyli pierwsze jakieś porozumienia, miało sens. Rzeczywiście rolnictwo, szczególnie obserwowałem przy swojej pracy doktorskiej e, e, rozwój Irlandii, która wchodziła w zdecydowanie gorszym kondycji rolniczej do Unii Europejskiej niż my. A jednak stali się dzisiaj Dania, Holandia, Irlandia, to są potentaci. Ale po prostu na coś trzeba się zdecydować. I wspólna polityka rolna dla mnie już nie istnieje. Powinna być wspólna polityka wsi ze wszystkimi elementami. No ale ile razy byłem w polityce, ile razy byłem ministrem i o tym mówiłem już trzydzieści czy trzydzieści pięć lat temu, no to nikt tego nie słuchał. A myślę, że nadal, tak jak nie słuchano jeszcze pięć lat temu o bezpieczeństwie energetycznym, bo wszyscy sobie od Rosji mieli ropę i gaz, no to nie rozmowa, po co mają dyskutować o wspólnych zakupach. W rolnictwie będzie to samo. Musi być wspólne pojęcie. Okej, decydujemy się, że rolnik ma zostać na wsi. W związku z tym musimy mu dopłacić, żeby on tam się bezpiecznie czuł. Niekoniecznie musi dużo produkować. Może niech produkuje tradycyjnie. Nie dziesięć dwanaście ton z hektara pszenicy, tylko pięć. Tak jak kiedyś było. Ale musi być bezpieczny ekonomicznie. No nie możemy żądać od niego, zrób pięć ton z hektara ekologicznie, ale dostaniesz tyle samo pieniędzy, co ten, co robi dwanaście. No to pełen szok. Europa oczywiście w jakimś zakresie powinna się zamknąć na świat, zastanowić, jak to zrobić, żeby być bezpiecznymi żywnościowo. COVID pokazał, że nie można opierać się na imporcie czy eksporcie, bo można tu się bardzo pomylić. Taki COVID może wrócić, taka wojna globalna może wystąpić i wtedy dopiero będziemy się zastanawiali. Czyli to, co kiedyś nie można było powiedzieć, bo nie było wojny, nie było kowida i każdy z czegoś takiego się śmiał. Nawet zwróćcie Państwo uwagę na mózgi samochodów. Przecież nagle okazało się, że prawie dziewięćdziesiąt procent mądrości samochodów świata jest wyprodukowane w jednym małym państwie, a właściwie wyspie. W związku z tym to nie tędy droga. We wszystkich elementach musimy być jako Europa samodzielni. Od armii, technologii, A I-u i tak dalej, także rolnictwa. To jest moje przesłanie od samego początku mojego bycia z rolnictwem, jako, dyrek-, jako jeszcze kom-, dyrektor kombinatu P G R, poprzez dyrektora Wydziału Rolnictwa, Agencji Ministra. To jest wszystko naprawdę proste. Trzeba się zde-, podjąć tylko strategiczną decyzję. Podejmujemy decyzję, że rolnicy, a tak naprawdę ludzie mieszkający na wsi, na tej wsi mają zostać. W związku z tym, jeżeli ekonomicznie oni nie zostają, jeżeli mm, rozwojowo, społecznie chcą stamtąd się wyprowadzić, to musimy zastosować mechanizmy, żeby ich zatrzymać. W związku z tym, zresztą zawsze mówiłem, że rolnictwo to nie jest biznes, to jest pewien pomysł na spokojne życie. Ten spokój musi być tam włożony. I jeżeli ktoś chce mieszkać, to no, wariant irlandzki mógłby być zastosowany, to czyli każdemu wyliczamy, jaki ma dochód. Łącznie z tego, co zarobi na gospodarstwie i poza nim, wszystko sfiskalizowane i tak dalej. I, i Tak jak robimy <clears throat> średnią krajową dla przeciętnego pracownika w Polsce, czyli minimalną płacę, tak trzeba by było wyliczyć minimalny dochód na człowieka mieszkającego na wsi. I jeżeli mu brakuje, po prostu trzeba dołożyć te pieniądze. On by żył w komforcie bytu. On niekoniecznie musi mieć, jeżeli chce być prorozwojowy, no to wtedy niech sobie jeszcze myśli i wtedy bierze od nas, czyli od państwa, nasze przecież obywateli podatki, na to, żeby mieć nową maszynę i tak dalej. I my to zrobimy, dlaczego nie? To jest wcale niewielki wyczyn. Do tego jeszcze dzisiaj mieszkając na wsi wcale nie jest się odgrodzonym od hali sportowej, od języka angielskiego w dobrej szkole. No ja ubolewam, że zlikwidowano gimnazja, bo to była centra kulturowe w małych wioseczkach. Wystarczyło tylko jeszcze dać wybitnych nauczycieli, lepiej im zapłacić za ten trzyletni czas, kiedy dzieci wariują trochę, czyli więcej psychologów, psychiatrów i do, lepszych nauczycieli. No ale tak się nie stało, już tego nie cofniemy, jest inaczej. Ale na pewno edukacja, służba zdrowia musi być tam dostępna. No cała reszta, żeby w ogóle nikt nie myślał, że jeżeli mieszka na wsi, to nie ma A I-u. No nie jest to możliwe. W związku z tym raczej nie tyle zachęty, tylko poczucie dobra. Mieszkasz na wsi, więc jesteś bezpieczny, tak jak żołnierz, któremu my kupujemy karabin, ma nas ochronić. Tak ty masz tam być, bo gdyby wybuchła wojna i technologicznie duże gospodarstwa nie wydolą w zabezpieczeniu żywności, to przez jakiś czas właśnie te małe spowodują, że będziemy bezpieczni żywnościowo. Ale kto o tym rozmawia? To jest tak niepopularne, tak przyszłościowo dalekie. No i jeszcze proszę zwrócić uwagę, że to jest bardzo złe dla lobby okołorolniczego, bo średnio w Europie mieszka cztery procent obywateli na wsi. Czyli mówię rolników, nie mieszka, bo mieszka więcej. Czyli jest cztery procent rolników, a pięćdziesiąt procent budżetu Unii Europejskiej teoretycznie do nich trafia. Ale jak trafia? Przez wielkie firmy, które produkują kombajny, ciągniki, maszyny i tak dalej. To tam jest konsumowany ten pieniądz z Unii Europejskiej, a nie do rolnika. Czyli nawet te pieniądze, gdybyśmy powiedzieli, dobra, to ty za to, że jesteś na tej wsi, dostajesz kasę, obawiam się, ja takiego wyliczenia nie mam, ale prawdopodobnie byłyby mniejsze potrzebne niż pięćdziesiąt procent budżetu Unii Europejskiej. Francuski właściciel tysiąca hektarów mieszka w Paryżu i ma swój biznes.
Tam na jego ziemi jest dzierżawca. W związku z tym, jeżeli on dostaje dopłaty, to idzie do każdego banku i do tej swojej fabryczki w Paryżu może zawsze dostać tak zwany operacyjny pieniądz. To zwaliłoby się cała masa rzeczy, więc, ale to jest taka wielka rewolucja, że tego rodzaju polityków na pewno społeczeństwo by wysadziły w powietrze, ale to by się stało. Jak my w rządzie A W S-u, czyli Jerzego Buzka, szliśmy zmieniać rzeczywistość polską, to my wiedzieliśmy, że na tym przegramy. Ale dzisiaj wiem, że było warto, bo Polska została zmieniona. Nas nienawidzono, ale Polska na tym zyskała. Dzisiaj takiego patrzenia na państwo z punktu widzenia politycznego nie widzę w żadnym kraju Unii Europejskiej.